W tej lekcji poruszymy temat animacji. Unity posiada wbudowane narzędzie do tworzenia takich sekwencji. Jeśli kiedykolwiek tworzyłeś bądź tworzyłaś animację w innym oprogramowaniu graficznym, bardzo szybko się odnajdziesz. Dla tych wszystkich, którzy po raz pierwszy stykają się z takimi narzędziami, nie martwcie się. Jest to bardzo intuicyjne i myślę, że szybko załapiecie. Nie zwlekając, przejdźmy do Unity. Przed naszymi oczami możemy zobaczyć przygotowaną scenę Animation. Na początku ogólnie włączmy okno animacji, w którym możemy całe te wszystkie animacje tworzyć. Klikamy zakładkę Windows, Animation i wybierzemy Animation. Pojawiło się nam tutaj okienko. Ja mam w zwyczaju przeciągać je tutaj, gdzie jest projekt. Możecie to zrobić łapiąc i przeciągając. By zacząć animować, musimy najpierw zaznaczyć obiekt do animowania. Tak więc zaznaczmy nasz cube. Pojawił nam się przycisk Create. Kliknijmy go, wybierzmy folder Animations i nazwijmy naszą animację na przykład Cube Movement. Teraz chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na jedną ważną rzecz. Na naszym obiekcie pojawił się nowy komponent Animator. Znajduje się on dokładnie w tym miejscu. Za każdym razem, gdy zaznaczymy obiekt, który posiada ten komponent i przejdziemy do okna Animation, zobaczymy wszystkie stworzone dla niego animacje. Tak więc zobaczcie, klikam tutaj, ten obiekt nie posiada komponentu Animator i jak widzicie nie posiada żadnych, jednak nasz cube posiada. Tak więc w oknie Animation możemy zobaczyć dostępne animacje. Główną częścią tego okna jest oś czasu. Jednostką może być tutaj czas, ale możemy zmienić to także na klatki, tak więc zobaczcie, że tu mam wyświetlony czas od zera do jeden, ale jak klikniemy małe kółko zębate ze strzałeczką, możemy zmienić to na klatki od zera do sześćdziesięciu. Ja zostanę jednak przy sekundach. Animacja działa w następujący sposób. Na osi czasu zaznaczamy konkretny moment w czasie, na przykład czas startowy, sekundę zero zero, i ustawiamy naszemu obiektowi stan. Silnik następnie płynnie przejdzie między stanami. Więc zróbmy przykładowe poruszanie się naszego cube'a. W czasie zero zero, czyli na samym początku naszej, naszej animacji, możemy zmienić jego lekko pozycję. Zobaczcie, że wtedy podświetlają się te wszystkie pola na czerwono. Oznacza to, że te zmienne pozycji będą modyfikowane przez animację. Tak więc w punkcie zero zero pozycja naszego cube'a będzie wynosić zero, zero, zero. Ok, a jeżeli chcemy, żeby na przykład w trzech dziesiątych, w połowie sekundy na x było jeden i powiedzmy, że w pierwszej sekundzie niech to będzie dwa na zecie.
Tak więc jeżeli się cofniemy i klikniemy play, możecie zobaczyć, że cube się przemieszcza. Unity samodzielnie będzie nam zmieniać tą pozycję, będzie jakby tworzyło przejście, ten gradient pozycji między tą a tą, więc będzie się to wszystko bardzo płynnie odbywać. Oczywiście w Unity możemy animować nie tylko pozycję, ale także więcej rzeczy. E, Z komponentu Transform tym bardziej. Tak więc możemy zacząć także od rotacji. Powiedzmy, że na przykład na Z chcemy obrócić lekko naszego cube'a. Niech on ma zero na starcie. I powiedzmy w tym momencie niech ma pięć albo nawet piętnaście. Zobaczcie, że cube się zaczyna przekręcać i powiedzmy, że w momencie zerowym chcemy, by wrócił znowu do stanu zerowego. Jak widzicie, będzie się poruszać. Tak samo oczywiście możemy robić ze skalą, czyli na początku skala będzie wynosić jeden i powiedzmy, że na przykład w tej połowie drogi niech e, cube będzie większy, tutaj się zmniejszy. Oczywiście takich możliwości jest bardzo dużo, ogranicza Was tak naprawdę jedynie wyobraźnia. Proszę bardzo, nasza pierwsza, bardzo przykładowa animacja. Gdy mamy naszą pierwszą animację gotową, możemy włączyć grę i sprawdzić, jak będzie to wyglądać w grze. Że gra się uruchomiła i jak możecie zobaczyć, animacja jest zapętlona. Możemy oczywiście to zmienić, także wyłączmy grę, przejdźmy do folderu Animations i możecie zobaczyć, że tu jest nasz kontroler naszych animacji. Znajduje się on na naszym obiekcie i także animacja sama w sobie, Cube Movement. Jak zobaczycie, loop time jest zaznaczony. Jeśli chcecie, by animacja wykonała się jedynie jeden raz, odznaczamy tę opcję i gdy włączymy grę, zobaczcie, że animacja się wykona raz i się zatrzyma. Jednak pamiętajcie, że animacje nie kontrolują jedynie takich prostych rzeczy jak pozycja, one mogą także kontrolować ustawienie samych komponentów, co może się okazać bardzo przydatne. I spróbujmy zrobić jedną z tych rzeczy. W naszym wypadku będzie to modyfikacja koloru. Na samym dole zobaczycie nasz materiał, nazywa się Black i możecie zobaczyć taką opcję przy albedo. Jest taki mały próbnik, którym możemy sprawdzać kolory i w tym okienku widzimy, jaka jest barwa naszego obiektu. Tak więc na samym początku możemy zaznaczyć ten kolor. W heksadecymalnej wartości jest to czterdzieści dwa, czterdzieści dwa, czterdzieści dwa. Możemy zmienić na jeden i na dwa z powrotem, żeby Unity zarejestrowało tą wartość startową. Pamiętajcie, że to jest istotne, żeby Unity wiedziało, jaka jest wartość startowa. I powiedzmy, że na przykład w tym momencie możemy zmienić nasz kolor na przykład na biały.
Dobra, i teraz wrócimy znowu do koloru czarnego. czterdzieści dwa, czterdzieści dwa, czterdzieści dwa. Gdy włączymy animację, zobaczcie, że barwa zmienia się płynnie. Nie jest to nagła zmiana, e, ale kolor także zmienia swoją barwę w czasie, co wygląda bardzo estetycznie i może okazać się bardzo przydatne. Pamiętajcie zatem, że animacja nie musi kontrolować jedynie pozycji, rotacji, skali, ale może także modyfikować komponenty. Możemy zmieniać także tryb przejścia między stanami. A okazuje się to przydatne, gdy chcemy zachować stały ruch bez żadnego wygładzania. Przykładem może być tutaj obrót śmigła. Sprawdźmy zatem to w praktyce. Tak więc zmodyfikujmy naszą animację. Możemy te tak zwane keypointy wszystkie usunąć i zrobimy animację na nowo. Niech rotacja na starcie będzie wynosić zero. Pamiętajcie, tak jak wcześniej, najpierw wpisuję jakąś wartość, by powrócić do zera. I niech w pierwszej sekundzie będzie to trzysta sześćdziesiąt stopni. Czyli jak klikniemy play, zobaczymy, że nasz cube się obraca trzysta sześćdziesiąt stopni w ciągu jednej sekundy. Po włączeniu animacji widać, że kostka nie obraca się ruchem jednostajnym. Na początku przyspiesza, zobaczcie, i na końcu zwalnia powolutku. Dzieje się tak, ponieważ Unity domyślnie wygładza przejście animacji, by sprawiała wrażenie mniej mechaniczne i bardziej, e, tak się wyrażę, ludzkiej. Człowiek ruch jednostajny często przypisuje robotom czy maszynom, dlatego też taki rodzaj ruchu w grze może zostać odebrany jako mało przyjemny i taki bardzo mechaniczny, sztuczny. E, dlatego też warto często wygładzać ten ruch, by przypominał najbardziej ruch, który, e, obserwujemy na co dzień w naszej przestrzeni, e, rzeczywistej. Jednak niektóre te animacje muszą taki ruch jednostajny zachować, ponieważ no inaczej nie może to wyglądać dobrze. Tak jest dokładnie w tym przypadku naszego śmigła. Tak więc zmienimy to wygładzanie, by nasza animacja wyglądała lepiej. Tak więc zaznaczmy nasze dwa keypointy, kliknijmy prawym przyciskiem myszy i wybierzmy opcję Auto. Jeśli teraz klikniemy opcję Play, zobaczymy, że nasza kostka obraca się ruchem jednostajnym, czyli dokładnie tak, jakbyśmy tego chcieli. Tworząc animację, musicie jednak pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy. Animowana cecha jest nadpisywana cały czas w trakcie trwania animacji. Tak więc jeżeli przywrócimy ruch naszej, naszemu sześcianowi, powiedzmy z punktu zero do punktu dwa e, i powrócimy do zapętlonej animacji, tak więc zaznaczmy loop time i włączymy grę, animacja się odbywa. Zobaczcie, spróbujemy przesunąć, e, naszą, nasz obiekt. Nie możemy tego zrobić. Choć mam zaznaczone, zaznaczonym narzędziem do przemieszczania, moja akcja nie zmienia nic, ponieważ pozycję tego cube'a nadpisuje animacja w sposób ciągły, więc nie mamy możliwości jakby modyfikacji jej pozycji w tym czasie. Tak więc musimy na to uważać. Zobaczcie, jeżeli przemieścimy teraz naszego cube'a na pozycję na przykład pięć na zecie i włączymy grę, Cube znowu wróci nam do punktu zero, ponieważ tak zadaliśmy w jego animacji. Jak zobaczycie, animacja pokazuje jednoznacznie z punktu zero do punktu dwa. Tak więc w zasadzie wyklucza to e, używanie naszej animacji w wielu miejscach. Więc jak możemy temu zapobiec? Żeby to zrobić, przywróćmy cube'a na pozycję zero zero, utwórzmy nowy Game Object, czyli prawy przycisk myszy Create Empty i ustawmy pozycję na zero zero zero. Możemy to także zrobić, klikając prawym przyciskiem myszy i Reset Position. Teraz nazwijmy na przykład nasz pusty Game Object jako parent i sprawmy, żeby cube był dzieckiem tego parenta. I teraz zobaczcie, zrobimy małą sztuczkę. Jeżeli włączymy grę, nadal tego cube'a nie możemy przesuwać w żaden sposób. Lecz jak pamiętacie z poprzednich lekcji, e, cube, cube'a pozycją zerową jest centrum jego rodzica. Tak więc rodzica możemy już przemieszczać w dowolny sposób. Tak więc zobaczcie, tą prostą sztuczką możemy modyfikować naszą animację, przemieszczać ją w dowolne miejsce i dostosować lepiej ją do naszej gry. Tak więc pamiętajcie, że tworząc animacje, tworząc animowane obiekty, warto je jednak umieszczać pod jakimś rodzicem. I oczywiście pozycja tego rodzica nie <laughs> powinna być animowana, ponieważ także będzie nadpisywana. Ok, możemy wyłączyć grę i został nam ostatni element, e, którym jest zmiana animacji w czasie gry. E, Żeby to zrobić, musimy dodać do naszego cube'a kolejną animację, czyli przechodzimy do okna Animation po raz kolejny i teraz tu, ma, gdzie mamy nazwę anima-, animacji Cube Movement, klikamy, pojawia nam się rozwijana lista i klikamy Create New Clip. Możemy nazwać tą animację jako na przykład, e, Second, Second Animation. Niech będzie. Teraz sprawmy, żeby ta animacja robiła coś zupełnie innego niż to poprzednie. Powiedzmy, że tamta się przemieszczała lekko obracając, także w tej możemy na przykład zmodyfikować tak, by rozmiar, mm, po trzydziestu sekundach na Y był na przykład dwa, a po sekundzie wrócił do jedynki z powrotem, żeby ten nasz cube w ten sposób się zachowywał. Dobrze, czyli mamy gotową drugą animację. Mamy już dwie przygotowane. Możemy się przełączać między tymi animacjami z tego poziomu, czyli klikając Cube Movement, klikam Play, widzimy pierwszą. Teraz wybiorę drugą, klikam Play i możecie zobaczyć drugą. Żeby teraz zarządzać tymi animacjami, musimy przejść do okna Animator. Jest to inne okno niż Animation, także je także musimy aktywować. Klikamy guzik Windows, przechodzimy do Animation i klikamy Animator.
Zazwyczaj on się tu będzie pojawiał tu, gdzie scena. I możecie zobaczyć, że posiadamy takie klocuszki jakby, które są odpowiedzialne za nasze animacje. Jak widzicie, Cube Movement, pierwsza animacja, którą stworzyliśmy, i Second Animation, czyli nasza druga. Ważną rzeczą jest ten właśnie pomarańczowy klocek. Oznacza on animację początkową, czyli jak klikniemy Play, ta animacja będzie domyślna. Nasz obiekt będzie tą animację przyjmował. Jeżeli zaznaczymy drugą animację, klikniemy um, Set as Layer Default State i klikniemy Play, zobaczycie, że na wejściu druga będzie tą domyślną. Ale zostańmy przy tej pierwszej. I teraz, słuchajcie, możemy zadeklarować pewne przejście, pewien trigger, który wyzwoli przejście między tymi dwoma animacjami. Także przejdźmy do okienka Parameters i zobaczycie, że lista jest teraz pusta. Możemy zatem kliknąć mały plusik z małą strzałeczką i wybrać opcję Trigger. Nazwiemy go na przykład Change. Bardzo ważne jest, żebyście nie popełnili tutaj błędu, ponieważ będziemy odwoływać się do tej nazwy w kodzie i musi być ona poprawna w tych dwóch miejscach. Teraz kliknijmy prawym przyciskiem myszy na nasz domyślny stan i wybierzmy opcję Make Transition, czyli będzie to e, pewnego rodzaju przejście między tymi dwoma animacjami. Zadeklarujemy warunki przejścia między tymi dwoma animacjami. Tak więc wy pod opcją Conditions klikniemy mały plusik i zobaczycie, że Change od razu nam wskoczyło. Tak więc niech tak pozostanie. I mamy do wyboru też kilka opcji. Has Exit Time oznacza, że nasza animacja będzie czekać, aż się wykona, zanim przejdzie w drugi stan. Więc zobaczmy, jak to wygląda. Ok, zobaczcie, że animacja trwa, tu widać powtarzalność tej animacji. Mamy zadeklarowane już także przejście, change, więc jeżeli zaznaczymy nasz trigger, zobaczycie, że animacja się zmienia. Jednak czeka, aż ta animacja skończy się wykonywać. Jeżeli chcemy takiej sytuacji zapobiec, e, odznaczamy tą opcję po prostu i transition duration możemy ustawić na zero e, i exit time także na zero. Zaznaczamy i odznaczamy. Teraz has exit time jest odznaczone i możecie zobaczyć, że jest jedna animacja obok drugiej od razu. Tak więc włączmy grę ponownie i jak tylko kliknę, od razu animacja przechodzi. Nie ma żadnego przejścia, tylko animacje w sposób ostry i nagły się ze sobą zmieniają, jak zobaczycie. W opcjach możemy ustawić także transition duration. Niech to będzie domyślne dwadzieścia pięć setnych i zobaczycie, że animacje w ten sposób będą przechodzić między sobą płynnie. Animacja zmieni się nagle, ale możecie zobaczyć, że obiekt tak nagle spróbował wrócić do stanu początkowego. Nie jest to ucięte, ale trwa właśnie tych dwadzieścia pięć setnych. Jak klikam, obiekt przechodzi i rozpoczyna animowanie. Ok, ale nie możemy zmieniać animacji z poziomu tego okienka. Chcielibyśmy zrobić to z poziomu kodu. Ok, także przejdźmy do folderu Scripts i stwórzmy nowy skrypt. Nazwijmy go Animation Change. Teraz możemy włączyć nasz skrypt. Ok, uruchomił nam się skrypt, tak więc na początku chcielibyśmy utworzyć referencję do naszego animatora, więc napiszmy public animator, anima, niech będzie e, cube animator. I teraz, jak ćwiczyliśmy w poprzedniej lekcji, możemy za pomocą jakiegoś inputu, na przykład klawisza spacji, zmienić animację. Tak więc piszemy if input dot get key, get key down, gdy klawisz będzie na dole. E, chodzi nam oczywiście o spację. Chcemy wyzwolić trigger, czyli cube animation animator e, set trigger i teraz wpisujemy nazwę tego e, triggera. Pamiętajcie, żeby nazwa była taka sama, jaką wpisaliśmy w naszym komponencie animator, czyli change powinno być dokładnie takie same jak tu. Tak więc przeciągniemy na naszego cube'a nasz skrypt animation change, może być to dowolne miejsce, i przeciągniemy i upuścimy nasz animator. Tak więc teraz włączmy grę, przemieszcza się, klikam spację, animacja się zmieniła. Ten wariant oczywiście jest to bardzo podstawowy wariant i można go rozwinąć na niesamowitą ilość sposobów, do czego Was gorąco zachęcam, żebyście spróbowali różne przejścia animacji, różne konfiguracje, różne ciekawe animacje. Możliwości jest naprawdę bardzo dużo i ogranicza Was jedynie Wasza wyobraźnia. Więc na, w tej lekcji było to wszystko. E, mam nadzieję, że teraz wiecie, jak już stworzyć proste animacje, jak stworzyć przejścia między nimi, jak nimi zarządzać. Także do następnej lekcji.